Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, by sobie zagrać 1v1 z kolejnym graczem, moi drodzy. Tym razem będzie to z graczem, który ma 75 tysięcy pucharków. Jest to Polak, jest to Thornex, moi drodzy. Z tego co wiem, to on ma też kanał na YouTubie, więc jak coś, to link do jego kanału będzie, moi drodzy, w opisie, więc sobie możecie wbić, zobaczyć. Zobaczcie, równe 75 tysięcy pucharków. Dawno nie było odcinka z, moi drodzy, 1v1, ale spokojnie. Spróbujemy, moi drodzy, też ogarnąć osobę, co ma 80 tysięcy pucharków. Jeżeli chcecie taki odcinek, wiadomo, łapka w górę, ale tutaj musi być 1000 łapek w górę. Jak będzie 1000 łapek w górę, to ogarniam osobę 80 koła i lecimy 1v1 z taką osobą. No i tutaj macie jego konto, 35 rangi są wbijane jak najbardziej, 30 rangi, no myślę, że all 30 jest aktualny. No praktycznie oprócz Daga i Perły, którą niedawno odblokował, więc no praktycznie wszystko jest na 30 ranku. Zobaczymy, jak sobie poradzę na takiego gracza. Z tego co wiem, jest chyba aktualnie drugi w Polsce. Tak jest, aktualnie są drugi w Polsce, więc bardzo mocny zawodnik. Ja jestem aktualnie 763. W moim najlepszym prime byłem pierwszy w Polsce, ale tak ogólnie się trzymałem koło 7-8 miejsca, więc bardzo dobry zawodnik, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie lecimy na B, no i po rundzie sobie będziemy zmieniali, jak zawsze, moi drodzy, kto ogląda odcinki 1v1, to wie, o co chodzi. Ja już wybieram B i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, moi drodzy, więc rozpoczynamy tą rundę, zobaczymy, jak sobie poradzę na ziomka, który ma 75 tysięcy pucharków, sam jestem ciekaw. No moim zadaniem, widzowie, standardowo wygrać jedną rundę w dzisiejszym odcinku, zobaczymy, czy to się uda. Dobra, na razie ja chcę wyczuć, jak mi pójdzie na B, bo B to jest taka postać, powiedzmy, w miarę ogarniana przeze mnie, nie do końca, ale w miarę jest git, jeżeli chodzi o tą postać. Dobra, udało mi się go trafić, więc spoko. Zobaczymy, czy go porobię, czy nie na tą B. Myślę, że jakieś tam szanse są, też mnie trafił teraz. Ma takiego samego skina jak ja, więc ciekawa sprawa, że mamy takie same skinki, ale arcywróg B naprawdę bardzo fajny skin, więc się nie dziwię, że chłop go ma. Dobra, spróbujemy go tutaj trafić tym lepszym atakiem. Kurczę, może być ciężko, będzie bejtował moje strzały, spychał mnie i spróbuje mnie pewnie dobić. Dobra, trafił mnie, ale na szczęście przeżyłem, bo nie zostałem obity wcześniej jednym atakiem. Dobra, teraz on też dostał dosyć mocnego gonga, więc fajnie go by było dobić, bo ma on lowa. Spróbuję go tam zepchać mniej więcej w jakąś stronę. Dobra, ulcik nietrafiony, on mnie trafił atakiem. Trzeba tutaj będzie uważać, widzowie. Dobra, widzę, że może być ciężko, okej, dobra, nieźle, cały czas mam tutaj naładowany atak, jakbym go mógł trafić teraz, to by było spoko. Dobra, ciężko, ciężko, widzowie. Dobry movement ma, naprawdę dobry movement ma, ma podobny movement do tego ziomka, który chyba miał 60 tysięcy, z którym grałem i naprawdę w porównaniu do tych innych, co mieli 60-65 tysięcy, to miał mega dobry movement i ten ziomek właśnie ma podobny ten movement, że ciężko jest, widzowie, Jakkolwiek od niego uciec. Dobra, idealnie sobie tutaj ulcika walnąłem, ale tutaj, no znaczy gadżet. Nieważne, padłem, nie udało mi się wygrać na B. Ładny, ładny, ładny meczyk. Ciężko było cokolwiek zrobić. Dobra, czekam teraz, jaką on postać wybierze i lecimy kolejną rundę. Dobra, moi drodzy, wybrał on Belle, więc startujemy na Belle. Tutaj, no, spodziewam się, że on wygra. <laughs> Wątpię, żebym ja wygrał na Belle, szczerze mówiąc. Belle jakoś nie przepadam, jak mega, mam 25 rank, tam wbijaliśmy jakiś czas temu i no jakoś nią nie gram zbyt często, więc nie spodziewałbym się tutaj fajerwerek, jak było przy B, bo tam była, no moim zdaniem w miarę wyrównana walka, dobry miał movement, mi tego zabrakło, no i wygrał. Tutaj, no trafiłem go na razie, ale no wątpię, żebym wygrał, szczerze mówiąc. Zobaczymy, okej, dostał teraz chociaż dosyć ładnie. 1000, moi drodzy, życia mu tak naprawdę zostało. Okej, co on jeszcze chciał jakoś trafić takim trickshotem, no jakby mnie w taki sposób porobił, to widzowie, chyba czas by było zamknąć kanał, gdyby <laughs> podbijał przez całą mapę i by mnie trafił tym strzałem, to by była naprawdę mocna akcja. Okej, trafił mnie niestety, dostał tą tarczę. Okej, to mu nic nie dało, bo on chyba po prostu marnuje te gadżety, tak mi się wydaje. No widzowie, on mnie tak spycha, że ja nie jestem w stanie mu nic zrobić, naprawdę. Tak ciężko jest, widzowie, minąć te jego strzały. Tak ciężko jest odejść jakby od niego. On tak spycha do tej strefy, że ja nie jestem w stanie nic zrobić, naprawdę mega ciężko się na niego gra. Dobra, o kurde, dobra, teraz mało brakło. Okej, no ciężko, ciężko jest, strasznie dobry movement ma skubaniec. Ale mi też jakoś źle nie idzie chyba na tą Belle, tak mi się wydaje. Dobra, chłop ma 800 życia. Chłop ma 800 życia, jeżeli mi się teraz uda go pokonać, to jestem szefem, widzowie. Jeżeli mi się teraz uda tylko... Dobra, trafiłem go! Oznaczyłem go! Przecież jak ja go teraz trafię, to on nie żyje. Przecież jak ja go, widzowie, teraz raz tylko trafię, to chłop leży. Dobra, się podleczę, skoro on też się leczy. Na spokojnie się tutaj podleczymy. Dobra, spróbujemy go zaraz tutaj cyknąć. Zobaczymy, czy to się uda. Dobra, ja mam full HP, on jest oznaczony. No ja mam taką przewagę, chłop jest oznaczony. Wystarczy, że... No nie, no dobił mnie, najgorzej. No ja nie mogę, jak ja tego nie wykorzystałem. Nie wierzę w to, widzowie, nie, masakra, porażka totalna. Dobra, lecimy na Broka. Lecimy na Broka, bo... Nie wiem, nie wiem. Porażka, porażka totalna, widzowie. Nie, taką akcję miałem. Jezu, mogłem tak go porobić. Masakra, nie, no tak mało brakło. Chłop jest za dobry w tym bejtowaniu. No nie da się nic zrobić na typa, naprawdę. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie na Broku, moi drodzy. Miejmy nadzieję, że na Broku się uda. Na razie 2-0 dla niego. Cienko, cienko to widzę. Chyba będzie 3-0. Chyba będzie 3-0, bo mega ciężko się na niego gra. Dobra, startujemy, moi drodzy. Zobaczcie, mamy takie same maestrie, czyli mniej więcej od momentu wprowadzenia maestrii graliśmy tyle samo Brokami. Więc jestem ciekaw, jak sobie poradzę. Z tego co wiem, to na tych 1v1 tym Brokiem mi idzie w miarę dobrze, widzowie. Jak dobrze pamiętam, to tam z większością tych osób wydaje mi się, że albo wygrywałem, albo była właśnie taka bliska giereczka. Okej, teraz mnie trafił niestety dosyć mocno, ale ja uciekłem i mam jeszcze skok, więc to jest dosyć spoko nowinka dla mnie. No i dobra, Brock jest o tyle Ciekawą postacią, że on ma ten damage taki obszarowy, jak ta rakieta wyląduje, więc nawet jak go nie traficie idealnie, to tym wybuchem jakby mu zadajecie damage. Więc to jest spoko, bo widzę tutaj właśnie moje szanse w tym, bo dużo jest tak, że ja strzelam tak naprawdę milimetry obok chłopa. No i teraz to się może mega przydać właśnie na takim 1v1 na Broka. Zobaczymy, czy to się powiedzie. Dobra, mogłem skoczyć, nieważne. Nie, dobra, 3-0, 3-0 widzowie, pogrom. Dobra, lećmy ostatnią. Lećmy ostatnią, bo to szkoda, widzowie, wam pokazywać ten pogrom, bo to jest jakiś żart dosłownie, co tutaj się dzieje. No nie jestem w stanie nic wygrać. No 75 koła to już jest taki poziom, że no nie dorównuję. Nie dorównuję na żadną postać. Na 70 tysięcy chyba tam dwie rundy mi się udało wygrać. 75, jak widzicie, no już ciężko, już mega ciężko. Ja sam tak mój level mniej więcej obstałem w okolice 60 tysięcy pucharków. Nie mam tyle, jak widzicie, mam no może już 50 tysięcy, nie wiem, kiedy ten film wleci. Ale no 60 tysięcy myślę, że byłbym w stanie wbić. Byron, okej, ciekawie. Byrona miałem kiedyś wysoko, później długo nim nie grałem. Kiedyś miałem go chyba na 28, właśnie, no 28 rangę miałem na Byronie, więc jestem ciekaw, jak sobie poradzę. Walnijmy sobie to i walnijmy sobie Gears dodatkowy, będę mógł się w razie czego uleczyć, jakby była taka konieczność, więc spoko. No na Byrona jestem ciekaw w sumie, no może coś tutaj wyjdzie. Miałem go w miarę wysoko. I to było dosyć dawno temu, myślę, że jak on wychodził mniej więcej. Mam też właśnie skina wtedy z Ligi Mocy. Widzę, że on gra chyba bez skinka, tak mi się wydaje, to jest zwykły Byron. Chyba tak, no, to jest zwykły Byronik, moi drodzy. Dobra, no to co? Spróbujemy tutaj bardziej agresywnie zagrać i tak już tutaj żadnych rzeczy nie zmienię w tym odcinku, na pewno go przegrałem. Ale spróbujmy wygrać tą jedną giereczkę, jak polecimy bardziej agresywnie, to może się to bardziej uda. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie chcę tak skracać dystans troszeczkę i pchać go właśnie w ten dół. Zobaczymy, czy to się uda. Dobra, na razie widzę, że on mnie trafia tak, że ja nie jestem w ogóle w stanie go trafić, a on mnie trafia za każdym razem, więc jest mega ciężko. Dobra, okej, nieźle, minąłem jego atak. Teraz go trafię, nie trafiłem go. Widzę, że jest no giga ciężko go trafić, widzowie. Naprawdę jest giga ciężko go trafić. Ma dół jeszcze, no będzie mega ciężko moim zdaniem. Jeszcze go nie widzę teraz. Więc będzie ciężko coś takiego zrobić. Dobra, widzę mniej więcej jego nick, więc już jest git. Już jest git, widzowie. Ulta nie mam, on ma ulta. Czy on będzie chciał mnie dobić ultem, naprawdę? Jak on będzie chciał mnie dobić ultem, to będzie już, widzowie, naprawdę totalny pogrom. Mam nadzieję, że tak się nie stanie w tym meczu. Dobra, coś tam go poobijałem, ale on mnie bardziej poobijał. Ja mam prawie ulta, on też ma ulta. Cały czas go tam Podświetla, nie wiem, co on z nim planuje, dobra, trafiłem go, spoko, będę miał ulcika, mam już ulta, bardzo ładnie. No i teraz tak, widzowie, trzeba go po prostu jakoś zepchać do rogu, tak jak on mnie pchał. Trzeba go po prostu zepchać do tego rogu. Ja mam jeszcze dwa gadżety. On ma te gadżety takie, że strzela potrójnym strzałem. I on mnie pcha do tego rogu. Dobra, nie trafi mnie gadżetem, więc przynajmniej tyle. No i teraz, moi drodzy, może mi się uda jakoś go zepchać. Widzę, że raczej nie bardzo. Jeszcze on się podleczył. Dobra, trafiłem go, więc przynajmniej tyle. On też mnie trafił. Ja się podleczę jeszcze, żeby w razie czego tutaj móc go przyatakować. Nie mam niestety już żadnego gadżetu, ale może jakoś sobie poradzę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakbym go trafił teraz, to... No i niestety go nie trafiłem, a on mnie trafił. Dobra, okej, podleczę się bardzo ładnie, on też się podleczył. No ale padnę, padnę tutaj, widzowie, padnę, bo nie ominę tych jego strzałów. Dobra, minąłem jeszcze gadżet. To był chyba ostatni, chyba że ma jeszcze gadżet ten co ja, że ma 4, no ale ja niestety padam. Nie udało się, moi drodzy, 4-0 przegrałem. Nie da rady, 75 tysięcy to już jest za mocny zawodnik, no chłop jest przepotężny. Link do jego kanału będziecie mieli w opisie. Nie da rady, widzowie, nie da rady, no nie było opcji, no starałem się jak mogłem, jak widzicie, na żadną postać mi się nie udało, a brał w miarę spoko postacie, no na Belle jedynie mniej ogarniam, ale tak na całą resztę myślę, że w miarę spoko mi szło. Niestety się nie udało go pokonać, 4-0, ale jeżeli chcecie, możemy zrobić 1v1 z graczem, co ma 80 tysięcy pucharków, jeżeli zostawicie 1000 łapek, więc trzecią łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!